Bardzo jestem zadowolony z poziomu meczu, z tego, co zaprezentowały dzisiaj obydwa zespoły, bo mecz naprawdę był bardzo ciekawym widowiskiem z jednej i z drugiej strony. Aczkolwiek no, możemy sobie pluć brodę, bo przy stanie 1-0 mieliśmy jeszcze kilka sytuacji niewykorzystanych. Graliśmy w pewnym momencie z przewagą jednego zawodnika. Nie udało się, no i ambitnie Unia pod koniec wyrównała, aczkolwiek mówię, naprawdę fantastyczny mecz z jednej i z drugiej strony.
Kolorowo i nerwowo dzisiaj było na boisku.
Kolorowo i nerwowo, ja wiem, czy nerwowo. Nerwowo można powiedzieć, że sędzia dopuścił do paru takich rzeczy, bo zawodnicy chcieli grać w piłkę, a nie zawsze się po prostu dało i sędzia wykonywał tutaj akurat błędne decyzje w jedną i drugą stronę.
Beniaminek trzeciej ligi Szreniawa Nowy Wiśnicz kończy sezon w czubie tabeli. Jak pan podsumuje te zmagania w trzeciej lidze i poczyniania?
No, przed rozgrywkami zakładaliśmy plan, bo wiedzieliśmy, że niby jesteśmy beniaminkiem, ale w tym zespole naprawdę gra kilku ciekawych zawodników i wiedzieliśmy, że będziemy chcieli grać w czubie tabeli. Piąte miejsce było założeniem i przypuszczam, że tak się na pewno skończyło.
Jakie cele na przyszły sezon? Czy myślicie już o tym?
No na pewno, jak w każdym zespole, na pewno będziemy chcieli i wzmocnić ten zespół i grać do przodu, a życie pokaże, co będzie dalej.
Sporo się słyszy o osłabieniach waszego zespołu, to znaczy, że część miałaby przejść do Garbarni Kraków.
Powiem szczerze, że ja pierwsze słyszę.
Okej.
Są również plotki co do samego trenera, że podobno pan trener ma jakieś propozycje z drużyn, które awansują do trzeciej ligi. Czy to prawda, czy nie chce pan komentować?
Powiem szczerze, że propozycje one są zawsze, ale na razie nic nie wiem, żeby cokolwiek się miało zmienić. Prowadząc 1-0, mając kilka następnych sytuacji, chłopcy się troszeczkę uspokoili, Unia dążyła ambitnie do końca i taka jest prawda, panowie. Dzisiaj grały zespoły, które najwięcej punktów na wiosnę zdobyły. I Unia, i Szreniawa, i trzecia Garbarnia. Także tutaj grały zespoły z czołówki i wiadomo, że tutaj przy takim poziomie wyrównanym no nie może się wiele stać. I mówię, no, chwała za to Unii, że grała do końca ambitnie i wbrew pozorom no, zasłużenie strzeliła tą bramkę.
Bardzo mecz wyrównany. W przerwie powiedzieliśmy, że nie mamy co ryzykować. No i stało się nieszczęście w 50. minucie. No nie wiem, no nie chcę rozmawiać na ten temat, bo wolę mówić o aspekcie sportowym. Grając 10 pokazaliśmy fajny charakter, pograliśmy parę fajnych akcji. Szreniawa mogła nas pokarać, bo miała ku temu sytuację, dlatego że się otworzyliśmy, ale mówię, no na szczęście piłka jest taka, może niesprawiedliwa, ale uważam, że dzisiaj przynajmniej zasłużyliśmy na tą bramkę jedną i uważam za remis za sprawiedliwy, chociaż było bardzo blisko.
Dużo nerwów dzisiaj na boisku widzieliśmy.
Znaczy to było spowodowane wiadomo, którą osobą, mówię, nie chcę się wypowiadać na ten temat.
Jest to mi przykro, bo tym bardziej z mojej miejscowości, ale to już mówię. Nerwów dlatego, że mówię, no bo jedna drużyna chciała wygrać, my się odkryliśmy, druga drużyna chciała wygrać, no ale mówię, no troszeczkę mówię, jeszcze tak jak powiedziałem trenerowi Sieklińskiemu, żeby to jeszcze boisko było zdecydowanie lepsze, na pewno by poziom meczu był i tak uważam, że był bardzo dobry, ale gdyby nie to boisko, byłby jeszcze lepszy.
Tarnowska Unia kończy remisem, jedną porażką tylko wiosenną rundę. Jak można podsumować te zmagania wasze?
Znaczy powiem tak, na gorąco ciężko ocenić, mówię jeszcze bardziej, bo żyję jeszcze tym meczem. No teraz pytanie tylko, <laughs> co dalej, bo może być, że to będzie nasz ostatni mecz i to może być największy problem.
Dlaczego ostatni mecz?
No, na dzień dzisiejszy, no nie wiemy, na czym stoimy. Graliśmy praktycznie całą rundę za darmo i mówię, no chwała chłopakom, bo to jest mówię, no. Tak jak pan mówi, że czas na rozliczenia, podliczenia, także mówię, powoli pewne rzeczy trzeba głośno mówić, a bo jeżeli tego nie powiemy, to po prostu, no mówię, zniknie Unia z mapy piłkarskiej.
Czy trener Manelski zostanie z pierwszym zespołem?
No to ciężko powiedzieć, no na razie mówię, chcę odpocząć, jest parę dni, mam parę takich ciężkich dni, bo mam swoje sprawy osobiste. Zobaczę, jeszcze się zastanawiam, a mówię, czas pokaże.
Wróćmy jeszcze do tej gry, taki miły akcent. Wrócił z testów w Wiśle Kraków Dawid Sojda i dzisiaj zaliczył piękną asystę.
Cieszę się, no mówię, jest to zawodnik naprawdę, który potrafi grać piłkę, dzisiaj piękne, piękne podanie, no też i po kontuzji on jest, dlatego nie mógł całego meczu, to właśnie mówię, ten testy z tej Wiśle Kraków, myślę, że dadzą mu takiego pozytywnego kopa, że będzie się bardziej na co opracował i w przyszłości naprawdę będzie mieć pociechę, bo potencjał ma naprawdę duży.
Tak się zastanawiam, bo może lepiej byłoby, gdyby Unia w dziesiątkę grała, bo zdecydowanie lepiej graliście w drugiej połowie niż w pierwszej.
Znaczy ja mówię, z jednej strony się cieszę, że sędzia dał czerwoną kartkę przewrotnie, prawda, no bo za przeproszenie nas, nie powiem brzydkiego wyrazu, ale nas spowodował, że wyszliśmy z dwoją energią, bo nie na przeciwnika, tylko pokazać sędziemu to, co nawet i krzycząc mówiłem, że damy radę i w 10, to jak trzeba, to nawet damy w dziewiątkę. Także chyba pozytywnie to wyszło, no ale mówię, jesteśmy dobrze przygotowani do sezonu, widać było, czy gramy w 10, czy w 11, dla nas to obojętnie, także mówię, jeszcze raz się cieszę, bo runda była bardzo udana.